Dzisiaj wybitnie trudny temat, jakim jest samounicestwianie się osób zaburzonych. Bardzo trudny temat. Mam nadzieję, że w tym trudnym temacie będziecie ze mną i pomożecie mi go rozkładać na czynniki pierwsze. Więc ja grzecznie czekam. Dajcie proszę znać, czy jesteście. Dobry wieczór, Pani Olu, witam. Dobry wieczór, dobry wieczór, witam, witam. Schodźcie się, moi kochani, zapraszam serdecznie i działajmy. Pani Olu, będziemy same? Mam nadzieję, że nie. Dobrze, trochę Was jest, dajcie znać. O, dzień dobry, Pani Marysiu. Witam bardzo serdecznie, witam. O, dobrze, posypaliście mi się, dobrze. No to już się bardzo cieszę, że jesteśmy. Dobry wieczór, dobry wieczór, witam wszystkich, serduszka, dziękuję za serduszka. Dzień doberek, Pani Sabino, witam, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzisiaj rzeczywiście bardzo trudny temat. Temat, który mm, oczywiście pobudza w, wśród ofiar taki dreszczyk emocji, czy ten podły człek, człeczka, czyli kobieta, mężczyzna, którzy nam tego mm, okropnego życia e, wlali, czy ich spotka wreszcie kara, czy rzeczywiście to samounicestwienie się spełni. E, Nie musicie Państwo nawet przykładać do tego ręki, powiem tylko tyle, bo według teorii, o których dzisiaj będę mówiła i, i które wcale nie są teoriami nieznanymi, bo jest to oczywiście Kerber, Kohut i, i Miller, który, którzy się od lat dawnych zeszłego wieku zajmowali narcyzmem i badali ten narcyzm. Rzeczywiście coś takiego jak samounicestwienie istnieje i jest powszechne wśród osób z zaburzeniem narcystycznym, z pełnym spektrum zaburzenia. Witam cieplutko, Pani Agato, witam. Dobry wieczór, wspaniały wieczór pełnej wiedzy, Panią Magdalenę. Dzień dobry, Panią Betty, witam bardzo serdecznie. Witam, witam wszystkich bardzo dobrze. Co, czekamy na ten trudny temat, tak? Czekamy, kiedy się, kiedy się powinie noga wreszcie. Kochani, nie, nie oczekujcie tego, aczkolwiek chcę Wam powiedzieć, że mm, odczucie złości, frustracji i tego, że, mm, że jest nam źle po tym wszystkim, co się wydarzyło, um, i chcemy sprawiedliwości, jest czymś, co rozumiem, e, czego sama doświadczałam, czego sama, e, co sama czułam. E, I rzeczywiście, kiedy czuję, kiedy do człowieka dochodzi, że jest oszukiwany, kiedy, kiedy tak naprawdę widzi, że to, co było, chyba najbardziej boli spostrzeżenie się z iluzją i z, to, z tym, co było mówione, że to jest nieprawdziwe.
Mój pierwszy raz u Pani, Pani Magda, aczkolwiek oglądam całą historię Pani nagrań. Dzień dobry, Panie Bartoszu, witam bardzo serdecznie na live'ie. Bardzo się cieszę, pierwszy raz to Pana serdecznie witam. W takim układzie mam nadzieję, że nie ostatni. Jakbyśmy widziały się wczoraj. Pani Lidio, dzień dobry, tak, widziałyśmy się wczoraj na szkoleniu. Witam bardzo serdecznie. Dobry wieczór, ja lubię bardzo Pani słuchać. Pani Sylwio, cieszę się bardzo. Ja nie lubię się odsłuchiwać, ale, ale bardzo się cieszę, że, że Państwo mogą to oglądać. Witam Pani Magdo, miły wieczór się zaczyna, tak mam nadzieję. Witam, witam. Dobrze. Kochani, em, więc wracając do tematu, rozumiem, tak, tak to jest. Chyba najbardziej boli zdjęcie iluzji, czyli tego, że mm, to, co mnie spotkało, jest tak przerażające i to, co mnie spotkało, było nieprawdziwe, tak? Miłość mojego życia nagle się okazuje barbarzyńcą w moim życiu i to jest przerażające i to boli i, i z tym się człowiek nie może pogodzić i za te krzywdy takie, te, te złamane obietnice, te, a chyba mm, emocjonalne rzeczy dotykające miłości chyba nas najbardziej bolą, czyli to, że, że tak samo jak matka, która zostawi, jak córka, syn, którzy źle nas traktują, czyli ludzie, którzy dotykają naszej tej emocjonalnej części nas samych, chyba nas najbardziej bolą, tak? I to, i to jest dla mnie zrozumiałe i mam nadzieję, że dla Państwa też i to boli. To co, możemy zacząć? Dajmy jeszcze może spóźnialskim chwilę czasu, bo widzę, że jak na tak gruby temat, to jest nas mało jeszcze. dwieście osób, no bez przesady. Kiedyś pamiętam, jak trzy lata temu, bo mniej więcej za chwilę mija trzy lata naszego kanału, bo to nie tylko mój, ale też Państwa kanał. Pamiętam, jak robiłam film i pojawiło się na filmie dwadzieścia osób i ja skakałam z radości i mówiłam: Matko Boska, Boże, ktoś chce oglądać, a dzisiaj kwękam nosem przy dwustu, tak? To się człowiek przyzwyczaja do dobrego. Drodzy Państwo, tak i przy okazji tych trzech lat chciałabym, i już puściłam na stronę, spotkać się z Państwem na żywo. Spotkać się i porozmawiać, poznać się, pobyć razem i przy okazji porozmawiać i zrobić niespodziankę w postaci dużego, fajnego wykładu, dobrej sali, dobrej kolacji wspólnej, żebyśmy pobyli. Puściłam ogłoszenie. Zapraszam Państwa, tych, którzy mam nadzieję, że licznie będziecie mogli przybyć, piątego lipca. Niestety w czerwcu już takiej sali, którą chciałam, z tymi atrakcjami, które chcę, niestety nie mogłam wynająć. piątego lipca. Mam nadzieję, że już dzieci puścicie na wakacje i będziecie mogli do Warszawy przyjechać. Więc zapraszam Państwa bardzo serdecznie Mało nas, bo Eurowizja jest. <laughs> Pani Lidio, naprawdę? Jest Eurowizja. Cholera, nie oglądam telewizji, to, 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 to ten problem. Z telewizji tylko czasami Netflixa oglądam. Więc, więc nie wiem nawet, że jest Eurowizja. A Steczkowska chyba, bo coś tam gdzieś mi, gdzieś mi umknęło, że chyba pani Steczkowska śpiewa. Dobrze, no to myślę, że, że nie będzie, nie będzie tak źle. Steczkowska śpiewa, tak pani Lidio. No to, to wiemy, mamy, mamy dane. Dobrze, więc drodzy Państwo, jeszcze raz ci, którzy by mieli życzenie, mieli ochotę, zapraszam bardzo serdecznie. To czas już się spotykać, czas już się wspomagać, czas już się nie tylko ze mną, ale też wy ze sobą, żebyście się widzieli, spotykali, tworzyć grupy, tworzyć społeczność. W końcu jesteśmy społecznością za chwilę siedemdziesiąt pięć tysięcy. Drodzy Państwo, to do czegoś zobowiązuje. Pani Ewo, bardzo dziękuję, przemiły komplement, bardzo mi miło. Tak, dzisiaj pojechał fryzjer, bo zmieniłam włosy, w sensie kolor włosów, więc tak, dzisiaj tak świeżo od fryzjera, mówię, akurat będę elegancko dla Państwa wyglądać. Moje zdanie prywatne jest takie, że to, że dbamy o siebie, że wyglądamy, to tak naprawdę z szacunkiem do drugich osób. Byłoby mi przykro brzydko wyglądać, nie dbając o swój wygląd, bo oznaczałoby to dla mnie, takie mam przekonanie, brak szacunku do drugiego człowieka. Więc z szacunkiem dla Państwa, nie dlatego, żeby się podobać, ale dlatego, że to wymaga szacunek. Mój wygląd, moje zadbane włosy, moje, mój makijaż jest dla Państwa, a nie żeby dobrze wyglądać w kamerze, tylko to jest taki szacunek. Jakbym szła na konsultacje, również jak jestem na konsultacji, staram się nie straszyć. Dobrze, drodzy Państwo, to co? Możemy zaczynać. dwieście czterdzieści nas osób, więc zaczynamy temat, który myślę, że mało w przestrzeni internetu i w ogóle polskiej, polskiej, polskich publikacji książkowych czy jakichkolwiek, bardzo mało o tym mówimy, bo oczywiście w naszej kulturze chrześcijańskiej, w ogóle w naszej takiej polskiej kulturze oczywiście panuje takie przekonanie: nie życz drugiemu, co tobie niemiłe, miej pokorę, człowiek drugi jest ważniejszy od ciebie, więc nie możesz mu źle życzyć i tak dalej. Pani Fiołek, Fiołek, dziękuję, super fryzurę, moją panią Iwonkę, która zawsze robi cuda, więc bardzo dziękuję. Wracając, przepraszam, bo się rozpraszam czytając wasze komentarze, więc podniosę wzrok, żeby nie czytać. Drodzy Państwo, i w naszej przestrzeni, w kulturze polskiej, ale w ogóle słowiańskiej, jest takie przekonanie, że drugi człowiek, trzeba tak bardzo szanować drugiego człowieka, nie wolno mu źle życzyć, a najlepiej to od razu wybaczać i tak dalej.
I bardzo się do tego przyzwyczajamy. Natomiast i myślenie, i to jest oczywiście takie, ja przełamuję wiele tabu, mam nadzieję, bo mm, mm, chyba się nie boję już puszczać filmów, które są kontrowersyjne, więc myślę, że ten film też może być kontrowersyjny w kwestii mówienia o samounicestwianiu. To nie jest namawianie do tego i nie cieszenie się, że osoba narcystyczna się unicestwi w którymś momencie, ale jest to niestety wpisane w jej zaburzenie. Samo unicestwianie osób narcystycznych jest, co leży u podłoża narcyzmu, czyli niestety samo unicestwienie i zniszczenie się przez to, że brak tożsamości i ciągłe poszukiwanie mm, ofiary nie w celu jej niszczenia, tylko w celu e, przerzucenia ciągle na nią winy i klonowania. E, lustro, które powstaje przez ofiarę dla narcyza, jest, wiecie, tak jak bazyliszek się przegląda w tym lusterku i w którymś momencie narcyz chcąc, nie chcąc, niby, zobaczcie, niby według mm, no, wszystkich i, i każdego, y, ofiara jest potrzebna, żeby przerzucić, żeby stać się złą, złym obiektem, tak? Żeby przerzucić te winy, y, ale y, narcyz się patrzy na nas, widzi te rzeczy, widzi te trudne, przerażające, przerażające, czyli widzi te wszystkie złe cechy, widzi to, jego zabójstwem jest tworzenie iluzji, tak? Czyli zapędził nas do wspólnej iluzji, tak zwanej tej iluzji łączonej, czyli jesteśmy tą symbiozą, tak? Ta matka z dzieckiem, ten obiekt zły to my, a on obiekt wspaniały, więc my się zacieśniamy, on tworzy tą taką synchronizację mózgu, musi zadziałać na synchronizacji mózgu, o tym wczoraj mówiliśmy, pani Lidio, prawda? Mówiliśmy o synchronizacji mózgu. On się na tej synchronizacji opiera i jednoczy po to, żeby zdobyć panowanie nad ofiarą, żeby przejąć nad nią kontrolę, żeby wejść w jej przestrzeń energetyczną, emocjonalną, psychiczną, żeby zawładnąć ofiarą. No więc jeżeli zawładnął czymś, na co przerzucił całkowicie obiekt zły, tak, czyli przerzucił wszystkie złe cechy, no to tak naprawdę co on się jednak mimo wszystko nie pozbywa tych złych cech i musi na nie patrzeć. Ta dewaluacja ofiary, która się odbywa, jest swoiste, swoistym, swoistą próbą odklejenia takiego rzepu. To nie moje, to jednak nie moje, tak? Więc narcyz nieustannie e, dewaluuje i odrzuca po to, żeby mm, pozbyć się tych cech. Ale za chwilę, kiedy ta ofiara chce odchodzić, niestety to go boli. To jest odrzucenie jego części, więc e, absolutnie nie potrafi, e, nie potrafi tego zrobić, bo znowu te rzeczy do niego wracają. To jest takie dla narcyza zamknięte koło, ponieważ nie ma tu nic, tak? Pamiętamy o tym, że tu jest brak totalnie trzona osobowości. Nie ma tego trzona osobowości. Narcyz nie wie, kim jest. Nie może tego, nie może tego zrozumieć, natomiast jak diabeł święconej wody boi się konfrontacji sam ze sobą, boi się spojrzenia na swój, na swoje złe strony. To jest ten głęboki, głęboki, skrywany, tak wpychany wstyd w postaci jego wewnętrznego dziecka, którego śmiem twierdzić, że nie to, że nie ma, ale on go nie chce widzieć, on go kompletnie nie widzi, on go zaniechał, a na rzecz swojego wewnętrznego dziecka stworzył iluzję, stworzył coś, czego, czego sam nie wie. To już takie głębokie, głębokie rozważania psychologiczne na temat, na temat całego tego zjawiska, którym osoba narcystyczna się posługuje, iluzji, wytworzenia jakiejś, jakby to powiedzieć, protezy wewnętrznego dziecka, tak to można nazwać, protezy, która sobie gdzieś tam, gdzieś tam dzieje. Trochę głęboko i trochę mocno, mogą nie wszyscy zrozumieć, czy wszyscy rozumieją, co mówię. <laughs> Przepraszam, bo ja się czasami próbuję tam zapętlić w te, w te meandry. Czy wszystko jest jasne? Mhm, dobrze, wy sobie tutaj rozmówicie. Dajcie mi znać, czy, czy sobie tak gadam w tle, czy wszystko jest zrozumiałe, czy wszystko jest jasne. Nie widzę. Kasia, jasne. Dobrze, Kasia. Wszystko rozumiemy? Dobra. Dobry wieczór. Mm. Mam przerwę w live'ie, tak. Miałam przerwę wakacyjną w live'ie. Dobrze. Jasne. Super. Jasne. Jasne jak słońce. Dobrze. Bardzo paniom i panom dziękuję. Super. Okej, kochani. Wiemy o tym, że osobowość narcystyczna tak naprawdę jest